Miss Universe 2022. Koronę najpiękniejszej kobiety świata zdobyła Amerykanka Gabriel. Jak poradziła sobie Miss Polski Aleksandra Klepaczka? Miss Universe to obok Miss World drugi najbardziej prestiżowy konkurs piękności na całym świecie. Tym razem odbył się w Nowym Orleanie w Stanach Zjednoczonych. Do walki o koronę najpiękniejszej kobiety świata stanęły przedstawicielki 84 krajów. Tytuł Miss Universe podczas 71 edycji konkursu zdobyła Amerykanka R"Bonney Gabriel. Jak poradziła sobie Miss Polski Aleksandra Klepaczka? W sobotę wieczorem w Nowym Orleanie odbył się finał konkursu Miss Universe 2022. To 71 edycja prestiżowego wydarzenia. Koronę najpiękniejszej kobiety świata przyznano Miss Stanów Zjednoczonych R"Bonney Gabriel. Kiedy 28-latka przeszła do ścisłej finałowej piątki, zapytano ją, co chciałaby zmienić w konkursie Miss Universe. Piękna Amerykanka nie miała wątpliwości. Nie odpowiada jej granica wieku, osobiście chciałabym zobaczyć zmiany w kwestii limitu wieku. Ja mam 28 lat i to jest najwyższy wiek, który pozwala na uczestnictwo. Mój ulubiony cytat to jeśli nie teraz, to kiedy? Jako kobieta wierzę, że wiek nas nie definiuje, powiedziała z dumą nowa Miss Universe. Drugie miejsce w konkursie piękności zajęła Amanda Dudamel z Wenezueli, trzecie miejsce przypadło Andrenie Martnez z Dominikany. Choć konkurs Miss Universe powinien być miłym wydarzeniem i hołdem dla piękna, podczas jego organizacji nie zabrakło kontrowersji. W walce o koronę pozwolono bowiem brać udział przedstawicielce Rosji Annie Linnikowej. Oliwy do ognia dolał fakt, że podczas prezentacji strojów narodowych, Miss Rosji wyszła na wybieg w bogato zdobionej sukni, która według zamysłu projektantów miała symbolizować wielkość rosyjskiego imperium. Nasz kraj w Miss Universe reprezentowała Miss Polski 2022 23-letnia Aleksandra Klepaczka. Pięknej Polce nie udało się niestety awansować do top 16, choć publiczność nagradzała ją gromkimi brawami. Klepaczka pochodzi z Bukowca w województwie łódzkim i na co dzień jest rekruterką w firmie IT. Udało jej się już obronić tytuł inżyniera zarządzania na Politechnice Łódzkiej. Ukraina zmierzy się z Rosją w konkursie Miss Universe. Ukraińcy grzmią, jakim prawem Rosjanka dostała wizę do USA. Parszywe oblicze pięknej Marii. O koronie Miss Universe może już zapomnieć. Miss Polski 2022. Jak zaprezentowały się finalistki, zdjęcia.